Siemano, wit siemano, witajcie mordeczki. Dzisiaj sobie gramy w Brawl Stars, no i po prostu subskrybujcie kanał, dawajcie łapki w górę, dzwoneczki, żebyście mieli powiadomienia. A dzisiaj sobie po prostu tako zagramy. Duo z randomem. Wow, ej, czemu mi nie chciało skręcać? No to było. Głupi El Primo. Dobra, on chyba deda. W ogóle jak sobie grałem przed odcinkiem, to trafiłem na Dynamike'a, który yy, yy, miałem właśnie go w teamie i on nie zrobił ani jednego fraga. Ale mam loa. O, przeżyłem. Ale fart. Jakie mam lagi dziwne. O nie, El Primo. Ja myślałem, że on już tam... Dobra, zabiłem go, ale fart. Czemu ta bi tam... Pa, zabiła tego Colta. Pokoby też by zabiła, ale oczywiście musiałem jej ukraść. Nie! No nie, wszystko przez te głupie cofki. Ona to wygra, bo ona nie ma lagów. Ona ma jedenaście power cubesów. Yy, on ma dwa. Dobra, żyje. Leżą. A nawet ja zabiłem. Łatwy winek wsiadł. Ja myślałem, że ja mam podwajacze. Dobra, na koniec sobie otworzymy skrzynki wszystkie. W sumie będzie i tak tylko jedno. Bo Big Boxa nie mogę zrobić, bo nie mam tych żetonów. Jakie lagi dziwne. No, w ogóle dziękuję, bo już mamy dziewiętnaście subskrypcji. A z jakieś dwa tygodnie temu miałem piętnaście czy tam szesnaście.
Leży. <clears throat> Dobra, teraz ich robimy wszystkich. Oni myślą, że coś mi zro... Nie no, zrobili mi coś tam, ale nic nie zabili. Na dwadzieścia subskrypcji będzie specjalny odcinek. I, i to nie z gry, więc już będzie mega fajny. Ała. Kurde, jak on dużo bije z tą potką. No właśnie. Ej, czemu on ma mega... A, bo on sobie cały czas bie bierze te potki. Piperka głupia. Dobra, dedam. Ale mnie zablokował ładnie. Dobra, to nic. Jedziemy jeszcze jeden. I piszcie w komentarzach, co wolicie, żebym częściej nagrywał. Fortnite'a czy Brawl Stars. Teraz też Winek wsiada. Ojejku, czemu ja mam takie cofki? No właśnie o tym mówię, że chyba dedam. O, zabiłem. Kurde, no co jest z tymi cofkami? Jak on dużo bije! O, tam tik ładnie porobił. O nie. Zrobił ten durny deszczakiet. No kurczę, czemu ja mam takie cofki? Znów będzie walił deszczakiet. Ale ja go chyba poro... Chyba jednak go nie porobię. To sobie tylko ulta naładować. Wtedy już będę bezpieczniejszy. Ale na tych cofkach bo będzie w ogóle trudno coś zdziałać.
Ale ich porobiłem ładnie. No nie, te, dobra, teraz Tick ma pota. On ich tam... Dobra, porobił. Rzuć mu tego ulta. Jak my nie mamy szans, bo tamten bo jest na potce i ma... Dobra, ich jest dwóch na potce. Nie mamy szans. Jak oni mocno biją. Chyba że Tick ich weźmie tak... Nie, nie mamy szans. Szkoda troszkę. Ale dobra, otworzymy sobie tą skrzynkę. Bo ja chyba... Chociaż zobaczę. I piszcie, czy w Fortnite wolicie, jak gram z Filipem, czy sam. Bo jeszcze sam nie grałem. Jak napiszecie, to będę grał sam. Solo będę nagrywał. <coughs> Ojejku, jakie dziwne lagi. Dobrze, że El Primo i Rosa to są takie postacie właśnie, którym się mega szybko amunicja ładuje. <coughs> Bo ja chciałem nagrywać, bo ja chciałem to jeszcze wcześniej nagrywać, ale kolega do mnie zadzwonił. To właśnie Oskar, był ostatnio z nim duo. Elo, Karl. Jakby użył wcześniej tego ulta, to by coś się działo. Oni się nas boją wszystkich. Czemu ja powiedziałem wszystkich? Że wszyscy się nas boją, a nie wszystkich. Lecimy na tej potce. I tak tej potki nie wykorzystałem. Nie! Dobra, jest ulcik. Jesteś na jednego shota. Dobra, odle. On i tak z tą potką nic nie zdziała, więc ja mu dam ją wziąć. Działał tylko to, że zabił Bo. A tak to przegrywają.
Ja w ogóle jak mam dużo skrzynek, to ja nie potrafię zrobić tak, żeby one mi zostały na, na odcinek, tylko zawsze chcę je otworzyć. I zawsze je otwieram, bo czasami nawet nie chcę i czasami mi palec przeskoczy, no i klikam i mi się otwiera. Szkoda, że nie nagrałem tego, jak trafiłem Jackie. Bo się mega cieszyłem. Bo Jackie niedawno trafiłem, z jakieś dwa tygodnie temu. Dobra, to chyba będzie ostatni albo tam przedostatni mecz. Chyba ostatni. Ale ten pan jest wkurzający. A nie, no to jednak zagramy jeszcze jeden. Dobra, teraz idziemy na zadymę. Kliknę. Albo nie, wezmę Dynamike'a, bo ostatnio tak, mm, dzisiaj mi tak mega dobrze szło. Ja miałem pójść na zadymę, a wziąłem... Dobra, to już zagramy to duo. O ja. Mm, ten Dynamike i... Jak on się nazywał? Zapomniałem. O, kiełek. Ale tam... Dobra, leżą. Nie, chyba ja teraz leżę. A nie. No jak mnie zablokował? A w sumie dobrze to zrobił, bo to teraz będzie sobie tak stać i... Możemy ją zabić. Leży. Siema. Bum. Możemy się kręcić, bo raczej to wygramy. Tu, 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 tu. O, jakaś jedna osoba mnie... O, dwie poty. No rzuć w tego krzaka. Nie ma ich.
Harry. Ten tik strzela jak Piperka. To znaczy nie tik, tylko kiełek. <clears throat> Dobra. Mm. Otwieramy teraz skrzynkę. Aj, nic nie dropło. Dobra. No to pa.